Piach. Piach to rodzaj podłoża, który jako kolarz górski koniecznie powinniście znać dobrze i wiedzieć, jak się na nim poruszać z kilku względów. Treningowo jazda po piasku daje Ci świetne możliwości uczenia się, jak wygląda trakcja Twojego roweru, jak w ogóle zachowuje się Twój rower i na zjazdach, i na podjazdach. Na piachu idealnie wyczujesz swój rower i nauczysz się nim balansować. Poza tym piasek też pozwala łamać pewne bariery. Dla kolarza górskiego jest niezwykle istotne mieć technikę, na przykład podczas podjeżdżania, ale równie istotne jest także mieć w głowie wiarę, że jesteśmy w stanie podjechać na samą górę bez zsiadania z roweru. Właśnie na piasku możemy nasze bariery łamać i przy okazji właśnie jazdy po tego rodzaju nawierzchni podaję Wam ważną zasadę. Zawsze miej skierowany wzrok tam, gdzie chcesz dojechać, a nie tam, gdzie myślisz, że się zatrzymasz. Bo jeżeli patrzysz w dany punkt, gdzie na przykład widzisz, że piasek jest troszeczkę głębszy, albo widzisz, że ktoś przed tobą zsiadł w tym miejscu z roweru, to w tym miejscu się zatrzymasz. Dotąd doprowadzi cię twój mózg, twoje centrum dowodzenia. Jeżeli będziesz patrzył cały czas tam, gdzie chcesz dojechać, czyli w miarę możliwości wręcz na samą górę, albo przynajmniej na jakąś rozsądną odległość, to będziesz w stanie podjechać niesamowite uphille, a na zawodach pokażesz, ile można zaoszczędzić na niesiadaniu i nie wsiadaniu na rower. Najkrócej mówiąc, żeby nauczyć się jeździć po takiej grząskiej nawierzchni, jaką jest piasek, po prostu znać takie tereny u siebie w lesie, poza domem, gdzieś na wałach, czy w ogóle jeżeli mieszkasz na piaszczystym terenie, no to masz idealne warunki pod tym względem. Musisz być przygotowany na to, że koło w danym miejscu po prostu ci się zapadnie, dlatego dłonie musisz trzymać na kierownicy w taki sposób, żeby być w każdym momencie gotowym, jeżeli to będzie możliwe, zmienić bieg i próbując na bardziej miękkim biegu w danym momencie kontynuować jazdę. O ile na twardszej, chociaż nawet dosyć śliskiej nawierzchni typu mokre głazy, możesz jechać w miarę powoli, a nawet prawie się zatrzymać i delikatnie dalej ruszyć, na piasku będzie to o wiele trudniejsze. Dlatego bardzo ważne jest, żebyś trzymał cały czas w miarę stałą prędkość, a jeżeli twoje nogi będą cały czas pracowały, będziesz miał też ten moment obrotowy, żeby w miarę najechania, na przykład na korzeń, który może się kryć pod piaskiem, albo jakiś kamień, pedałować dalej, nie zatrzymać się.
Pochłania tlen ten piasek. Można powiedzieć, że jazda po piasku to jazda w nieustannym uślizgu. Stąd walory dla nas treningowe, jeśli chodzi o technikę jazdy, ale też musisz zrozumieć, że kiedy podjeżdżasz, twoje koło praktycznie w ogóle nie ma stałej przyczepności, tylko cały czas tracisz pewną swoją energię, pewną część energii na uślizgu, co może się nie zdarzać na ściółce, kamieniach, czy nawet na niezbyt dużych korzeniach. Na treningu nie wybieraj zatem najłatwiejszej drogi, wjedź w najgłębszy piach, zakop się w nim, poczuj, gdzie mniej więcej są twoje granice, a zauważysz też, że te granice cały czas będziesz przesuwał w górę. Jeśli planujesz zawody albo na przykład maraton na długim dystansie, gdzie będzie też sporo piasku, to bardzo istotny dla Ciebie będzie również dobór opon. I tutaj niekoniecznie opony z grubym bieżnikiem, takie typowo terenowe, będą na piachu fajne. A dlaczego? Już Tobie pokazuję. Moje podjazdy i zjazdy zaliczyłem teraz na semi-slicku. W dodatku w przypadku tylnej opony założony jest on odwrotnie do wskazań producenta. Wcale nie jeździ mi się źle na semi-slicku po piasku, dlatego że klocki nie wgryzają się w niego i o, zobaczcie, tutaj jest miejsce po uślizgu. Bardzo mało piasku przyczepia się do opony i w gruncie rzeczy czuję, że mam dosyć niezłą stabilność. Inni zawodnicy wybiorą oczywiście oponę o bardziej terenowym klocku. No to jest semi-slick, więc opona dosyć uniwersalna, tak naprawdę nie terenowa. Ale chcę Wam tylko powiedzieć, że niekoniecznie im bardziej terenowa opona, tym lepiej będzie jeździć po piasku. Dodatkowa rzecz z dziedziny sprzętowej, o której trzeba pamiętać, kiedy jeździmy po piasku, to kwestia chodzenia po nim, no bo zdarzy się jednak, że będziemy musieli albo się odepchnąć, albo po prostu poślizgniemy się i trzeba będzie wprowadzić kawałek rower. Chodzi o to, że Twój but może zaklejać się piachem w taki sposób, co potem utrudni Ci wepnięcie się w pedały zatrzaskowe, albo co gorsza, wepniesz się, ale dużo trudniej będzie Ci się wypiąć. Dlatego jeżeli szedłeś jakiś kawałek po piasku lub biegłeś po nim, podczas wpinania nogi warto zrobić coś takiego.
Tak, żeby oczyścić but z piasku. Zobaczcie, udało mi się to w zasadzie całkowicie zrobić. I wtedy dopiero wpinamy się w pedały. Niektórzy mają zwyczaj robienia tego w taki sposób, uderzając pedałem o korbę, no ale szkoda sobie jej rysować. Inni robią to uderzając nie pedałem, ale butem o ramę, co polecałbym jeszcze mniej. W zasadzie takie lekkie postukanie o pedał, jeżeli masz w miarę dobre pedały i dobre obuwie, powinno oczyścić but z piachu i będziesz mógł kontynuować jazdę bezpiecznie. Po wyprawach na piach pamiętaj też o tym, żeby dobrze doczyścić swój napęd, ale wbrew pozorom, jeżeli nigdzie się nie wywaliłeś, ani po prostu nie lało i nie jeździłeś po takim błotnistym piasku, może się okazać, że nie masz dużo roboty. Naucz się więc tego, żebyś niejako przelatywał po piasku niczym poduszkowiec. Wtedy zaoszczędzisz dużo czasu i będziesz zarąbiście wyglądał.